Mitów dotyczących szczepień jest bardzo dużo. Przede wszystkim rodzice bardzo często boją się, że szczepionki za bardzo um, obciążają gdyby nasz układ immunologiczny czy układ immunologiczny dziecka. To też jest mit, bo ja tutaj zawsze pokazuję rodzicom, że dziecko dziennie może przyjąć maksymalnie dziesięć tysięcy dawek szczepionek. To jest taka ilość, na którą jest przygotowany nasz układ immunologiczny, tak? Więc nie ma możliwości takiej, że my obciążymy dziecko samymi szczepionkami. Najbardziej popularny, chyba najbardziej powielany mit przede wszystkim w internecie to jest mit dotyczący autyzmu. To jest mit, który powstał w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Mit, który tak naprawdę zrodził się w momencie, gdy brytyjski jeszcze wówczas, wówczas lekarz opublikował pracę naukową w renomowanym czasopiśmie na podstawie przypadków pacjentów, których, których sam miał, i pokazał tą zależność między podaniem szczepionki odra świnka różyczka a wystąpieniem autyzmu. I tak naprawdę od tego zaczęła się cała w ogóle historia dotycząca tego mitu. Mit został oczywiście już dawno bardzo mocno obalony. Oczywiście ta szczepionka jest najbardziej przebadaną w tym momencie szczepionką w kontekście samego autyzmu i nawet najświeższe badania z marca tego roku Duńczyków, gdzie przebadano sześćset pięćdziesiąt tysięcy dzieci, pokazują, że nie ma to w ogóle nic wspólnego z autyzmem, a do dodatek u dzieci zaszczepionych zanotowano mniejsze, mniejszą ilość tych, tych zachorowań, tego autyzmu niż u dzieci nieszczepionych. Także tutaj tendencje są zupełnie odwrotne.